Dzień dobry, witam serdecznie. Pierwszy wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 4, a suma kwadratów wyrazu drugiego, czwartego i siódmego jest równa 702. Wystarczy górny wyraz tego ciągu. Dobra, no to co piszemy? Pierwszy wyraz ciągu jest równy 4. To sobie piszemy od razu, że jest równy 4. I wiemy tak, że drugi wyraz do kwadratu plus czwarty do kwadratu plus siódmy do kwadratu jest równy 702. No dobra, A1 możemy sobie tu A2 na A1 plus R do kwadratu plus tu będzie A1 plus 3R do kwadratu plus A1 plus 6 R-ów do kwadratu i to jest równe 702. Dobra. Czyli będziemy mieć co? Tu będzie za wzór skróconego mnożenia a1 kwadrat plus 2a1r plus r kwadrat plus a1 kwadrat plus 2 razy a razy b, czyli będzie 6r plus 9r kwadrat. Dalej plus a1 kwadrat, tutaj jedyneczkę zgubiłem, plus tu będzie 12 a1r, tutaj a1 <laughs> zgubiłem oczywiście, przepraszam, plus tu będzie 36r kwadrat. I to jest równe 702. Dobra. No to teraz tak, to nam się wszystko uprości do 3a1 kwadrat. Ciach, ciach, ciach. Potem tutaj będziemy mieć 20 a1r, bo tak, 2, 8, 10, 20, przepraszam. I zostaje nam plus, kochani, 46r kwadrat. Bo to jest 36 kwadrat plus 9 plus 1. Dobra, i to wszystko się równa 702. I kochani, przechodzimy dalej! Co dalej? No to teraz mamy taką sytuację, że podstawiamy sobie po prostu za a1 4 właśnie to. I otrzymamy coś takiego, że 3 razy a1 kwadrat, czyli 4 kwadrat plus 20 razy 4 razy r plus 46r kwadrat. I będziemy mieć, to będzie funkcja kwadratowa, proszę Państwa. Czyli mamy tak, 3, 4 do kwadratu to jest 16 razy 3 to jest, moi kochani, 40. A wezmę to już na koniec, bo na sam początek wezmę 46r kwadrat, żebyśmy mieli już najpierw to z r kwadrat, potem tu będzie 80r, no i potem mamy 48 i to jest równe 702. Przeniesiemy już sobie 702 na lewo, czyli ze zmienionym znakiem, pamiętamy o tym.
Dobra, teraz tak, będę musiał teraz wyczyścić sobie trochę tutaj miejsca zrobić, czyli na razie to sobie wyczyścimy, bo nam nie jest to potrzebne. I tak, no to dobra. Tu sobie jeszcze napiszemy 46r kwadrat plus 80r. I tutaj będzie minus 654. Podzielimy całość na 2 i piszemy od góry. To jest 23r kwadrat plus 40r minus 327 równa się 0. I jesteśmy już w domciu na prostej. No to liczymy deltę. Delta b kwadrat to jest, delta jest b kwadrat, czyli 40 kwadrat, minus 4 razy a, u nas a jest to, co jest przy r kwadrat, czyli 23, razy c, czyli razy minus 327. No i to jest, kochani, 1600, bo 40 kwadrat, minus, z tego nam wyjdzie bardzo duża liczba, 30 tysięcy, ale na plusie. Dlaczego? Bo mamy minus razy minus, parzysta ilość. 30 084. No i dobra, czyli mamy taką liczbę olbrzymią 31 684 i z niej pierwiastek to będzie, kochani, 178. Dobra. No i liczymy. Liczymy R1 i mamy tak, minus B, czyli minus 40, bo B to jest to, co stoi przy samym R-ze, bez potęgi, R po prostu w pierwszej potędze, plus 178, bo to jest plus pierwiastek delty, dzielony na 2a, czyli na 2 razy 23 to jest 46. Dobra, no to wychodzi nam minus 218. A nie, przepraszam, tu pierwsze z minusem powinno być, tak. I tutaj mamy 46 i to nam wychodzi, kochani, minus 109 23. Dobra, a R2 nam wyjdzie minus 40, tu będzie plus 178 na 46 i to jest równe 148 na 46 i to jest równe 3. Dobra, czyli mamy te R-y. Wyczyścimy sobie teraz trochę tutaj miejsca zrobimy. To wyczyszczę na razie, nie jest potrzebne. I to też na razie nam nie będzie już potrzebne. Mamy te dwa R-y. A przewiny przesunę sobie do góry, to przesuniemy sobie tutaj. Teraz tak.
Mamy R1, R2, no to musimy ten wyraz wyznaczyć na ciąg ogólny. No to podstawiamy pod wzór na AN, to jest A1, czyli będzie 4 plus n minus 1r. R jest w tym przypadku pierwszym minus 109 23. I to, kochani, nam daje tak. Jak sobie wymnożymy po prostu 4 razy to będzie minus 109 20, ojej, no nie na tym minusie, 23 n, przepraszam, no i minus razy minus da plus, czyli jeszcze plus 109 23, a to nam da w konsekwencji 4 całe, to jest, mogłem sobie od razu tu zamienić, 4 całe to jest 23 w mianowniku, 23 razy 4 to mamy 80, 92 i plus te 109, to będziemy mieć tak, pierwsze przepisujemy, 109 23 n plus 201 23. To jest w tym pierwszym wariancie, a w drugim wariancie będziemy mieć po prostu 4 plus n minus 1 razy właśnie to 3. Tu już jest prostsza sytuacja, bo mamy 4 plus 3n minus 3, czyli tak naprawdę 3n plus 1. Dziękuję Wam, ojej, ale mi jedynka przyszła. Dziękuję serdecznie za uwagę. To są trudne zadania za 4, 5, 6 punktów na maturze, także wymagają więcej wkładu. Pozdrawiam Was serdecznie.